Podkreślić. Bardzo nie chciałem, aby to był koncert zrobiony przez polityków dla polityków. Bardzo chciałem, aby to był koncert otwarty. Bardzo chciałem, aby to był koncert, w którym będziemy pokazywali, że dobrze komunikujemy się z artystami międzynarodowymi, polscy artyści. I wydawało mi się, że ostatnim takim marzeniem było, aby ten koncert przygotowali, reżyserowali Kuba Wojewódzki i Krzysztof Materna. I bardzo się cieszę, że marzenia w Polsce w czasach obecnych po prostu się spełniają.
Ważną rzeczą jest, że marzyło, marzyła mi się idea koncertu bardzo otwartego, koncertu wolnego, koncertu, który i metaforycznie, i dosłownie będzie koncertem bez granic, bez granic między Polską a Europą, między Polską a Europą i światem. Bardzo marzył mi się koncert, w którym, tak jak mówił tutaj mój przedmówca, będziemy zauważalnie, chociaż godnie mieszali kulturę popularną i kulturę wysoką. A
Proszę Państwa, tylko u nas Marek Raczkowski wsadzi polską flagę w kupę i będzie siedział. Na, sw- na swoich hemoroidach, proszę. Marku?
Wiesz. Wbił, wbiłbym, wbiłbym.
Wbiłbyś? Ty też Poczekaj, ja poprawię.
Oczywiście. Nie ruszaj! Proszę bardzo.
Podnieśmy wysoko głowy, dumni nie tylko z Konstytucji trzeciego maja, ale dumni również z osiągnięć suwerennej i demokratycznej współczesnej Polski. Taką wymowę ma też święto flagi, które obchodziliśmy wczoraj, którego ślady można dzisiaj dzięki zaangażowaniu samorządowców przede wszystkim obejrzeć i w Warszawie, w innych miastach. Będziemy eksponować tą białą-czerwoną, tą naszą wspólną. Nie ma dla Polaka wartości cenniejszej niż własne państwo. Jego zaś symbolem są nasze biało-czerwone narodowe barwy.
Wiesz. Wbił, wbiłbym, wbiłbym.
Wbiłbyś? Ty też Poczekaj, ja poprawię.
Nie ruszaj!